Witajcie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Baldur's Gate i ostatnią rzeczą, jaką możemy zrobić w Nashkel, to odwiedzić tą gospodę, pod, a właściwie tawernę pod bekającym smokiem, w której nie znajduje się praktycznie nic ciekawego oprócz gościa, który nazywa się Volo.
Rachunek. O, mm, jeszcze jedno piwo, młoda damo? Pewien jestem, że masz już odliczone pieniądze.
Słyszeliście, co się tutaj dzieje, jak wszyscy bekali. No i Volo w ciekawym towarzystwie siedzisz. No tak czy siak on lubi dużo, jest zmanierowany, ma damski głosik i lubi bardzo, bardzo dużo mówić. No ale niech opowie nam o strażniku i to jest jedyna rzecz, którą może opowiedzieć nam, a jest ciekawa, gdyż no wiemy o kapitanie Bradżu, że go opętało, a poza tym to, co mówi Volo,
I understand.
a czego nie wiemy, jest to, że ten kapitan Brash
I am prepared.
zakupił nowy miecz przed swoim szaleństwem. I teraz, jako doświadczeni poszukiwacze przygód, magowie, kapłani, możemy się domyślać, że ten miecz był
Tak? Znikam.
przeklęty. I to mogło spowodować jego szaleństwo. Tak czy siak, chodźmy dalej. E, co my tutaj mamy? Tutaj jest jarmark na Nashkel i to jest bardzo fajna, fajna lokacja, w której możemy robić dużo ciekawych rzeczy. Jarmark zajmuje południową część mapy, tam na górze jest las, gdzie możemy jakieś tam giberingi czy inne stwory spotkać. Nic, z czym nie dalibyśmy sobie raczej bezproblemowo rady.
Moja muza obca jest tobie podobnym.
Tutaj nas gość czerwone ślepia, pysk i rude kłaki i sobie tak się kończy Nosferatu.
Chodź zobaczyć, jak połykam płonące noże.
No, wierszokleta. I tych dwóch aktorów
Patrz, jak znikam. Chodź zobaczyć, jak połykam płonące noże.
opowiada o rzeźbiarzu Prismie, o którym już wiemy, że ukradł te klejnoty i, i trzeba go złapać, więc, więc coś jest tutaj nie tak, prawda?
Mnie to nie obchodzi. Mnie to znikam.
Ale oni nie wiedzą jeszcze, że jest ten Prism poszukiwany i, i, i widzicie, tak to mniej więcej wygląda.
Czego?
My wiemy, więc po prostu e, będziemy się do tego stosować.
Jak znikam.
Tutaj jest wielki Gazib.
Baw się zabawie.
Cześć, wejdźcie i witajcie. Mamy gdzie wejść, przecież stoimy na placu. Wpadajcie przypadkiem na przedstawienie Wielkiego Gaziba w roli głównej wasz ulubiony Wielki Gazib. Pozwólcie, że przedstawię wam zadziwiającego opacha, jedynego na świecie wybuchającego ogra. I rzeczywiście jest ogr, ale czy on wybuchnie? BUM! <laughs> Na kawały się rozwalił. Cudowne, to jest cudowne przedstawienie, ja chcę to jeszcze raz zobaczyć. Zabawa dla całej rodziny, jeszcze raz, niech się tłum rozrusza. I, i, i... BUM!
To po prostu jest świetna, świetna sprawa, naprawdę e, lubię, gdy, gdy coś takiego się dzieje, to to po prostu zawsze jest takie śmieszne.
Jeśli nalegacie...
Ale trzeci raz. Opach, jeszcze raz, ostatni raz, potem możesz wrócić do namiotu. O, opach, odłóż broń, opach, ue! I gość musi uciekać, gdyż e, ogr postanowił go zaatakować. A my zaatakujemy ogra. Pierwsza rzecz, wrzucimy rozkaz na opacha, dzięki czemu on zostanie uśpiony i będziemy mogli dość łatwo okładać leżącego ogra na ziemi e, i w dość łatwy sposób zdobyć troszkę doświadczenia i pierścień.
Jeśli nalegacie...
Czasem daje złoto, e, ale mówię, małe ilości.
Tędy.
E, I ten ogr może parę, naprawdę zabić. Parę razy się mi to zdarzyło, że mnie po prostu wziął i zabił, więc...
Przybył ci nowy krawiec. Ten strój jest okropny.
E, więc trzeba uważać na tego e, gościa. E, wystarczy, już jesteś trupem! O, po nogi! Tak, ten Lord Binki, nie wiem po co twórcy go tu umieścili, ale jest bardziej denerwujący niż Nober, gdyż opowiada, widzicie, jakieś tam głupie historie, opowiada, że, że przedrzeźnia nas, no widzicie, gość jest na maksa denerwujący.
Rona? Nie wiem nic więcej, więc mnie zostaw.
I w ogóle nie chciałem z nim mm, rozmawiać.
Tędy.
Dobrze, gdy wejdziemy do tego namiotu, chce nas zaczepić ktoś o imieniu... Zaraz wam powiem, kto to jest. Jest to Virtae. I co trzeba zrobić? Wejść jedną postacią i przejść się na drugi kraniec namiotu.
Jeśli
Dlaczego?
Czego?
nalegacie...
Za chwilę się dowiecie. Dlatego, że on mówi: dzień dobry, uznajcie się za ofiary mistrza złodziei, króla Kieszonkowsku, Witara, nie mam czasu na konwersację, nara. Eee, tak. I dlaczego przeciągły go na drugą e, część namiotu? Ano dlatego, że jeśli dojdzie do wejścia, wtedy jest koniec gry. I bierze nasze sto sztuk złota, które nam ukradł i ucieka. Ale jeśli e, będziemy go trzymać w tym miejscu, w którym e, tutaj jest i go w drugiej, po drugiej stronie namiotu i go zaatakujemy, ojej, mamy szansę na pokonanie go.
Moje ostrze przypnie cię do właściwych rozmiarów.
Ale widzę, że to nie wystarczyło.
Hej, stary!
Ojej. Naprawdę spodziewałem się, że uda mi się to jakoś wymanewrować, szczególnie, że tak daleko go e, odciągłem.
Równy z ciebie gość. Tędy.
No cóż, e, nie udało się, więc jeszcze, jeszcze raz będziemy
Jeśli nalegacie... Hej, stary!
go atakować. Dobrze, on powiedział raz jeszcze to samo, więc po prostu
Równy z ciebie gość.
Tym razem udało mu się ukrycie w cieniu.
Hej, stary!
Ech, tak, naprawdę dobrze jest go zabić, no bo odzyskujemy to złoto i dostajemy tam jakieś tam punkty doświadczenia, no i dobry uczynek, bo złodziej nie będzie mógł już kraść nikogo innego, nie żebyśmy byli jacyś
Hej, stary! Hej, stary! Hej, stary! Jeśli nalegają.
Czego?
e, super uczciwi, ale,
Równy z ciebie gość.
ale no wiecie, o co chodzi, prawda?
Aha.
To jednak jest, jednak coś to znaczy.
Hej, stary!
I widzicie, i udało mi się go na chwilę zauroczyć, przez co mogę go wciągnąć, aby ruszył się w tamtym kierunku na chwilę i wow, zaatakował Imoen, bo widzi, że już nie, nie zdoła uciec i zaraz go zabijemy. Bij go, bij go. I proszę bardzo, dostajemy e, parę sztuk złota i, i dodatkowo otrzymujemy bardzo fajne mikstury.
Równy z ciebie gość.
E, mikstura zręczności, leczenia i najważniejsza mikstura złodziejskiego mistrzostwa, która daje na pewien czas, na trzy godziny plus czterdzieści do otwierania zamków i plus czterdzieści do... E, co się stało? Plus czterdzieści do krycia się w cieniu. Ech, czyżbym przypadkiem wypił miksturę?
Czego?
No cóż, mniejsza o to, mikstura zręczności nie jest aż taka dobra. Dobra, nieważne. Ale tak czy siak tutaj mamy krupierów, e, u których możemy grać o pieniądze, ale to jest bez sensu, bo rzadko kiedy się wygrywa. E, możemy grać w kości, możemy grać w ruletkę e, i jak zazwyczaj przegrywamy. W ogóle w ruletkę, gdzie są najlepsze wypłaty, nie udało mi się wygrać, a próbowałem, nie wiem, czterdzieści razy przed nagraniem.
Dość tego.
No, nie polecam. I tu jest drugi namiot, w tym samym namiocie dzieje się dokładnie to samo, więc nawet, nawet się tym nie ma co przejmować.
Miło mi cię poznać, przyjacielu.
To całkiem miły jarmark, gdyby tylko więcej ludzi się zeszło. Gdzie się wszyscy podzieli? W kopalniach, albo martwi, albo jedno i drugie. No i tu jest taki Lestor, dość smutny gość. Eee, co tam w tych kopalniach? No nic, tam jest źle, demony i, i zaciągnąłbym się do wojska, ale nie mam nogi, więc muszę pchać wózek w kopalni. No i mniej więcej tyle <laughs> ten gość mówił, więc naprawdę taka smutna historia prawie. Można się wzruszyć. Eee, co mamy tutaj? Mamy tutaj kupca, mm, który opowiada głupoty, ale Ma do sprzedania dwie mikstury, które oczywiście kupimy. Mówi, że jedna daje siłę, druga daje mądrość, więc e, kupimy je obie i wydamy na to całe sto, sto sztuk złota.
Równy z ciebie gość.
Co to za mikstury? Jedna daje dwadzieścia pięć siły, co jest niesamowitą ilością, ale jest pewien kłopot z tym, gdyż zmniejsza zręczność do trzy i kondycję do trzy, więc jest nieużyteczna. Można ją za to sprzedać za większe pieniądze w byle jakim sklepie. Ta daje dwadzieścia pięć inteligencji, ale mądrość i siła spada do trzech, więc gra nie warta świeczki jak dla mnie.
Tędy.
Dobrze. Eee, I oczywiście możemy również obrabować gościa z jego... Mm, ze wszystkiego, co ma i, i tak właśnie chyba zrobimy, więc dajcie mi chwilę, uporządkuję odrobinę ekwipunek i możemy kraść. Mikstura odporności na ogień, mikstura niewrażliwości bardzo dobra, która daje klasy pancerza, niewidzialności i leczenia, to już znacie. Eee, oj, to jest zamknięte. I tutaj mikstura wybu-, siły...
Odstąp, obywatelu.
Ojej. Ajajaj, tam jest jeszcze mikstura siły ognistego giganta, która nam daje... Mm,
Tędy.
która nam daje e, siłę na poziomie dwudziestu dwóch punktów, co jest bardzo ładną ilością, ale nie będę jej, oczywiście nie będę jej na razie używał, po prostu poczekam na jakąś trudniejszą walkę. I mikstura heroizmu, która jest dla postaci walczących i sprawia, że mm, stajemy się dużo mocniejsi podczas walki, mamy lepsze trafienie i więcej punktów życia.
Mnie to nie obchodzi. Co? Tędy.
Super sprawa, naprawdę jedna z lepszych mikstur. E, dobra, ale to by było tyle. Mm, możemy iść dalej, tym zwiedzać ten jarmark e, i odwiedzić kolejny namiot, w którym znajduje się, o ile pamiętam, po prostu jeden kupiec, e, który sprzedaje, no cóż, widzimy zwykłe rzeczy, ale jedna rzecz tylko przykuwa uwagę.
Tego.
Jest to strzała przebicia, która ma trako plus cztery, czyli plus cztery do trafienia. To jest jedna z najcelniejszych, no to jest najcenniejsza strzała w grze i bardzo warto ją kupić. Ma ich tylko dziesięć i są cholernie drogie, drogie. Jak widzicie, to będzie kosztowało sześćset trzydzieści pięć sztuk złota. I wiecie co? Kupię. Kupię, bo to są naprawdę dobre strzały i mam ich dziesięć teraz i, i, i po prostu jest genialnie.
Czego?
Radzę je zachować na jakieś walki z bossami czy, czy coś w tym stylu.
Tędy. Weź tego. Czego? Tędy.
Tutaj jest zielony niziołek, czy tam krasnolud. Na razie z nim nie będziemy gadać. Tam jest jakiś posąg. A tutaj mamy kolejnego kupca, który sprzedaje nic. Zwykłe podstawowe rzeczy. Możemy go obrabować przynajmniej z dziewięciu sztuk złota, bo, bo w tamtym poprze-, tamten poprzedni, co miał te strzały przebicia, to ma kij.
Nie wiem nic więcej, więc mnie zostawcie.
To lubi...
Równy z ciebie gość.
To ma, on, on, on trzyma na regale kij po prostu, więc to jest odrobinę śmieszne. E, tak, tutaj nie ma raczej nic ciekawego. E, I ten ostatni namiot, który się tutaj znajduje, jest to namiot dość ciekawy, w którym jest Zordal.
Zostaw nas, jeśli łaska. Nie ma tu nic, co by cię mogło zainteresować.
Zabiję ją, jeżeli ktoś podejdzie bliżej. Nie zmuszajcie mnie do tego, wystarczy, że ona jednym słowem dokończy zaklęcie i po niej. E, o co tu chodzi? <laughs> Tak trochę spodziewaliśmy się kupców, a tu taka wojna? Jest wiedźmą, używa magii, by truć miejscą dziatwę, morduje zwierzęta, uwodzi mężczyzn, musi umrzeć. No cóż, ten gość jest trochę agresywny, no ale nie, nie wiem dalej. No dobrze, wyluzuj gościu, pozwolimy Rasadowi gadać. Porozmawiajmy jak ludzie rozsądni, jestem pewien, że znajdziemy jakieś rozwiązanie. Tak, dokładnie Rasad zdecydowanie by to powiedział. Rozmawiać nie ma o czym, wiedźmę czeka śmierć, idźcie precz, bo was też zabiję. Ale my jesteśmy spokojni, mamy mnicha w drużynie, daj spokój, nie pozwolimy ci e, zamordować tej kobiety, uspokój się, porozmawiamy, co się dzieje. Bezbronna kobieta, wiedźma na stos, precz, precz, zabiję was wszystkich. No i dalej, e, jeśli będziemy, e, da, jeśli będziemy dalej tacy stonowani jak Rasad, to co się stanie? Uprzedzałem was, nie słuchajcie, teraz umrze, a wy zaraz potem. Arakasza! Bum. I rzeczywiście zabił ją jednym słowem, to jest niesamowite. Eee, szkoda mi jej, bo naprawdę była miłą dziewczyną.
Czego?
Można było z nią porozmawiać, nawet dawała nam jakąś nagrodę, jeśli uda nam się, mm,
Mnie to nie obchodzi. You rang?
jeśli uda nam się pokonać tego gościa, ale no niestety nam się nie udało. Eee, ale za, co, co mamy w zamian za to, że nam się nie udało? Cóż, cały jej ekwipunek, który jest niesamowity. No oczywiście szkoda mi jej, no bo miła dziewczyna, ale no chcielibyśmy, chcielibyśmy, chcielibyśmy być spokojni, mili, dobrzy, a, a tu takie kurcze sprawy. Można się również przyłączyć do tego gościa i ją zabić razem z nim, więc... Ale to się raczej nie opłaca. Tak, chciałbyś sobie rzucić czar, ale takiego chyba. Najważniejsze, mówię, przerwać lustrzane odbicia, bo jeśli mag rzuci lustrzane odbicia, to ma dziewięć strzałów, które e, raczej nie chybią.
Raining! Or uh, possibly frosty. Death!
Znaczy chodzi mi... Ups. Chodzi mi o to, że ma dziewięć...
What is it This time. Uh-huh, uh-huh.
Chodzi mi o to, że ma dziewięć, że tak powiem, ciosów, które może przetrwać.
What is it this time?
No i niestety udało mu się zabić Rasada, więc to nie poszło za dobrze. To nie poszło za dobrze.
Mnie to nie obchodzi, Nikam.
Zostaw nas, jeśli łaska.
Dlatego na magów trzeba, trzeba, yy,
Nie ma tu nic, co by cię mogło zainteresować.
trzeba im po prostu przerywać, no bo, bo jeśli zaczną rzucać czary, to będzie yy, niedobrze. Ale widzicie, jeśli będziemy agresywni według niego, yy, wobec niego, to yy, on nie zabija tej kobitki, ale ja chcę, żeby ją zabił, chcę jej szatę.
To dość tego.
Wiem, że to trochę brzmi złowrogo, ale, ale,
Dość tego.
Zostaw nas, jeśli łaska.
Równy z ciebie gość.
ale widzicie, o co chodzi.
Nie ma tu nic, co by cię mogło zainteresować.
Mnie to nie obchodzi.
Dalej odgrywamy dobrą, dobrą drużynę, no tylko, że oni...
You rang?
No, nie nasza wina, że tak to zadziałało, prawda? Dobra, ty sobie tutaj stań i będziesz mu przerywała te czary. Powiedziałem, stań sobie. Poczekaj aż... O właśnie, i w tym momencie rzucaj. No, tym razem poszło to zdecydowanie lepiej niż się spodziewałem. W ogóle nie było żadnych problemów z tym. No i cóż, a tutaj są e, rzeczy tej, tej babki. Ona w podzięce mogłaby nam dać e, część tych, z tych rzeczy, jakie posiadała, ale tak mamy wszystkie.
Równy z ciebie tędy.
No i doświadczenia raczej zbyt dużo na tym nie straciliśmy, bo dziewięćset za Zardala to jest naprawdę dużo.
Tędy.
Dobra, to będzie tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam, no i do zobaczenia następnym razem.